Witajcie. Może ktoś z Was robi wino i jak je robicie, to ten moszcz śmiało możecie podawać dżownicom. Tylko jest taki jeden główny warunek, że jak już odcedzicie sobie to wino i zostanie Wam ten moszcz taki jeszcze półpłynny, bo wiadomo, że tam jeszcze trochę wina będzie i tak dalej, to sobie to gdzieś wylejcie, żeby to ten płyn wsiąknął, a ten moszcz został. I tak podczekajcie ze dwa dni, żeby ten alkohol odparował. Bo jak tak od razu dacie, może jeszcze takie mniejsze ilości tam jakichś szkód większych nie wyrządzą, ale jak dacie tego dużo, że je zalejecie, jeszcze tym, wiecie, moszczem plus tym półpłynne takie to wino, gdzie tam dużo sporo jeszcze tego wina jest, no to sobie je wybijecie. Ja też tak kiedyś zrobiłem. No i wiecie, już tam chyba wspominałem nawet w którymś filmiku. No i większość to była taka półprzytomna, niektóre już się w ogóle nie ruszały, już widać były, że już padły, bo dżownica całym ciałem wymienia te płyny i tak dalej, tak? Jakby to powietrze pobiera. No i ona, tak jakby człowiek miał wszędzie buźki na całym ciele i zaczyna to pić, nie? No to i człowiek długo by nie wytrzymał. Więc można sobie je załatwić w ten sposób. Ja to właśnie sobie wylałem, odczekałem dwa dni i teraz już można dawać. Ja akurat to mam wino z kompotów, z węgierek, śliwek. Zostały tam już dłuższy czas. Nikt bardzo jakoś dżemu nie jadł, to mówię zrobię, bo jeszcze się popsuje i szkoda. Więc tak, sobie też wygrzebujemy jamkę jakąś. Ja tu im nawaliłem tego żarcia ostatnio. Zobaczcie, takie sztuczki. Ładne, dorodne. O, tam im w kąt wrzucimy. Tutaj dynię jeszcze widać. Tu na dnie jeszcze tam mam jakieś ogórki, obierki, nie obierki. I sobie wszystko ładujemy. O. A ogólnie, jakbyście chcieli zobaczyć filmik, jak robić domowe wino na takich własnych drożdżach, tych takich dzikich, tylko że z własnego winogrona, to wam też mogę nagrać, tylko dajcie znać w komentarzach. I też za każdym razem wam wyjdzie i wszystko, bo też już to dobrze opanowałem, że tak powiem. To tyle. A, jeszcze no, można powiedzieć, że to też jest bardzo odżywcze dla nich, tak? Na każdy owoc to one to uwielbiają. I tam wiecie, zaraz kurczę, aby tam jedna coś poczuje, to zaraz wszystkie tam pójdą, będą siedziały i będą jadły. Szczególnie, że to już wiecie, jest takie półpłynne. To już dla nich jest od razu do żarcia. Tak jak te dynie. Więc szkoda tego gdzieś tam wyrzucać, tak? Jeżeli sobie hodujecie jakieś dżownice czy coś, chcecie je utuczyć na jakieś rybki, nie rybki, no to to jest właśnie dobre. Jak macie kompostownik, to też sobie możecie wrzucić do kompostownika. Tam jak macie mniejsze ilości, to nawet nie musicie odczekiwać. A jak macie jakieś dużo, dużo tego wina nastawiacie, dużo tego moszczu wam zostaje, no to też lepiej gdzieś sobie wywalić. I tym bardziej, że i tak one tego nie ruszą, i tak tego nie ruszą, więc musi ten alkohol odparować. No dobra, to tyle. Na razie, cześć.